Jak być pewną siebie i podnieść się z nieudanego związku? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka pentakli. Co wychodzi naprzeciw? Ósemka pentakli. Wynik, odpowiedź, rada? Szóstka buława. Sedno, dziesiątka pentakli. To są wartości duchowe, rodzinne czy finansowe. Człowiek jasno określa, czego oczekuje, czego chce. Ważna jest tradycja przy budowaniu związku. Strony jednocześnie muszą czuć od siebie bezpieczeństwo. Aby zbudować związek, to obydwie strony muszą poczuć własną wartość, wyzwolić się od ograniczeń, od lęków. Co wychodzi naprzeciw? Ósemka pentakli. To jest brak pracy nad sobą i nad związkiem. Błędem jest postawienie stronie przeciwnej zbyt wielkich oczekiwań, wymagań czy precyzji. Również para nie daje sobie czas, tylko od pierwszej chwili idzie w bank. Wynik, odpowiedź, rada, szóstka buław. Na początku trzeba sobie określić, czego ja chcę od życia, jakiego partnera szukam. Jeżeli na twojej drodze stanie osoba, z którą można byłoby zbudować związek, to daj sobie czas i zapytaj się tej osoby, czy ona ma takie same oczekiwania co ty. Jeżeli choć z jednym fundamentem mijacie się w swoich oczekiwaniach, w swoich oczekiwaniach wobec siebie, to dalej w to nie wchodź. Możecie się mijać w szczegółach, ale kiedy mijacie się w fundamentach, to związek będzie skazany na porażkę. I strony stracą swój czas, swój cenny czas. A na tej osobie świat się nie kończy. To wszystko. Niebawem zrobię kolejne czytanie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.